Czego możemy się nauczyć od Tischnera? Myślę, że łączenia jakby kontekstu duchowego z konkretem historii. Gdy czytałem te rekolekcje, to jakoś to, co zwróciło moją uwagę, to fakt, że rekolekcje wygłoszone w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwudziestego wieku, czy na początku stanu wojennego, mimo że nawiązywały do konkretnych historycznych wydarzeń, Tischner mówił do ludzi uwikłanych w jakiś bardzo konkretny moment historii, to te jego nauki nie były oderwane od tego, co my dzisiaj przeżywamy w naszej rzeczywistości. Od Tischnera możemy uczyć się tego przechodzenia od doświadczenia ludzi, w, jak, w tego, co się dzieje w ich życiu i pokazywania, że to doświadczenie osadzone jest w tym, co mówił Jezus Chrystus, w tym, co jest zawarte w Ewangeliach. On potrafi pokazać łączność między Ewangelią, dobrą nowiną Jezusa Chrystusa, a konkretem życia człowieka w jakimś momencie historii. To, co jeszcze ważne, czego na pewno można się uczyć, to to, że w tych jego naukach widać, że one są połączeniem bardzo rozmaitych poziomów. To nie jest tak, że, że one powstały tylko przy, przy biurku. Tischner z jednej strony korzysta z jakiegoś swojej tradycji rodzinnej, z drugiej strony bardzo wyraźnie widać, że, że często nawiązuje do jakichś rozmów, spotkań z ludźmi. W jego tekstach widać doświadczenie filozofa, który przedarł się przez wielkie tomy filozoficzne. Są tam obecne ślady dzieł literackich należących do kanonu kultury. I to wszystko połączone w jakimś takim pogłębionym myśleniem. Widać, że te wszystkie doświadczenia, które stanowią, które są w Tischnerze, on, myśl, on jakoś potrafi to przemyśleć, scalić w jedność i z tego stworzyć komunikat, który przekazuje ludziom. I ta różnorodność, ta, te różne poziomy doświadczeń, które spajają się w naukach rekolekcyjnych, sprawiając, że to jest żywe, konkretne, pogłębione intelektualnie, zakorzenione w wielkiej tradycji, no i bardzo mocno nawiązujące do tego, co stanowi istotę Ewangelii. No i jakby łączenie tych różnych doświadczeń, tych różnych poziomów, to, to myślę, że warto, żebyśmy tego się od kaznodziei Tischnera uczyli.